Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale i pierwszym z serii dla początkujących. I w nim będziemy sobie omawiać totalne podstawy tej gry dla osób, które sobie niekoniecznie radzą, mimo że grają w tą grę albo zaczynają przygodę i nie wiedzą, jak się w tym wszystkim połapać. I w tym filmie pogadamy sobie o osadach i prowincjach i zaczniemy sobie od prowincji. W tym przypadku Reikland, czyli nasza prowincja, w której zaczynamy grając Imperium, posiada 4 osady. I teraz ważna rzecz, każda prowincja posiada stolicę prowincji i pomniejsze osady. W tym przypadku mamy 4 osady, natomiast prowincja może się składać również z 3 osad, z 2 bądź jednej. Raczej większej ilości tego nie mamy. Maksymalna ilość to 4, najmniejsza to 1. No i w tym przypadku Reikland składa się z 4 osad. Jedna to jest stolica, większa osada, czyli i 3 mniejsze osady, co tworzy nam prowincję, tak? I teraz czym się różni mniejsza osada od większej osady? W tym przypadku ja już pozwoliłem sobie zająć Grunburg i sobie przejdziemy do przeglądarki budynków. Tutaj mamy przycisk, możemy sobie sprawdzić budynki. No i pomniejszą osadę możemy podnieść tylko do poziomu trzeciego. Poziomy osady to wiadomo, zaczynając od samego dołu pierwszy poziom, wyżej drugi poziom i jeszcze wyżej mamy trzeci poziom osady. No i mniejsze osady na wyższy poziom podnieść się nie da. I każdy poziom osady, oczywiście jak je budujemy, tak jak widzimy tutaj na kłódkach, żeby odblokować miejsca budynek, potrzebują drugiego poziomu osady i również tak działa to w przypadku mniejszych osad. Także to na to wpływa. W przypadku większych osad możemy je podnieść aż do poziomu piątego, co za czym idzie, potrzebujemy więcej rozwoju, żeby wbić kolejne poziomy tych osad, prawda? Żeby budować więcej budynków. No i na to wpływa nam rozwój, czyli rozwój możemy sobie zaznaczyć tutaj, bądź na mapie kampanii mamy tą kartę po lewej stronie, którą sobie omówimy. Rozwój wpływa oczywiście na te poziomy i tutaj widzimy aktualna nadwyżka ludności, ponieważ żeby podnieść osadę na wyższy poziom, potrzebujemy nadwyżkę ludności. W tym przypadku mamy pierwszy poziom od razu, więc byśmy mogli Altdorf oczywiście podnieść na wyższy poziom, natomiast już trzeci poziom wymaga nadwyżki ludności 2. I każdy kolejny poziom, tak jak wcześniej wspomniałem, wymaga więcej rozwoju. To jest nieodłączna część i jedna z najważniejszych rzeczy, czyli rozwój naszych osad, żeby oczywiście uzyskać dostęp do lepszych budynków, jednostek, czy to też budynków dochodowych, żeby nasza infrastruktura w jakikolwiek sposób działała. I mamy oczywiście w tych budynkach również podział. Mamy infrastrukturę, praktycznie każda frakcja, nie wiem czy dokładnie tak jest to nazwane, ale każda frakcja je posiada. Mamy tu budynki, które dają nam zasięg ruchu na mapie kampanii albo zwiększają nam przygody. Dostajemy kontrolę, o której zaraz wspomnę. Dostajemy przychody, czyli coś, bez czego nie możemy utrzymać naszych armii.
Dostajemy również rozwój, tempo uzupełniania strat, który sobie również za chwilę omówimy. Mamy oczywiście segment obrony. I teraz tak, w segmencie obrony w przypadku mniejszych osad posiadamy coś takiego jak, ja to nazywam mury. Jest to budynek, który zwiększa nam garnizon osady. W przypadku dużych osad nie posiadamy tego budynku w obronie, ponieważ posiadamy go, o ile Altdorf go posiada w ogóle. Chyba nie. W każdym bądź razie Altdorf go nie posiada, ponieważ garnizon chyba tutaj jest wystarczająco silny, tak mi się wydaje. Ale w niektórych większych osadach również możemy budować sobie ten budynek obronny, który daje nam dodatkowe jednostki do garnizonu. Garnizon możemy sprawdzić sobie pod zakładką szczegóły garnizonu i tutaj mamy przedstawione jednostki, które siedzą w garnizonie, czyli w przypadku, kiedy nie mamy tu żadnego bohatera i ktoś nam zaatakuje tą osadę, to te jednostki będą bronić tej osady. To, co dostajemy z poziomów osad do garnizonu, możemy sobie również przeczytać najeżdżając na budynek, tak jak i możemy sprawdzić, co dany budynek nam daje. Także to jest dosyć ważne, trzeba patrzeć, co dają nam budynki, żeby wiedzieć, co odpowiednio budować. Później mamy wsparcia wojskowe, czyli budynki, które niekoniecznie dają nam lepsze jednostki. Tutaj oczywiście mamy bohatera jednostkę, natomiast dają nam również benefity na mapie kampanii, takie jak doświadczenie dla jednostek, czyli w momencie, kiedy rekrutujemy jednostkę, ona ma wyższy poziom, co wpływa na jej statystyki. Poziom werbowanych lordów, czyli oczywiście lord, którym się pomieszczamy po mapie kampanii, zaczyna z wyższym poziomem, kiedy go rekrutujemy.
I command here.
Mamy również mit spaczenie, które również sobie omówimy w tym materiale. W niektórych frakcjach te budynki typu zbrojownia, które dają nam limit werbunku, czyli to, ile jednostek w danej turze możemy zrekrutować, czy doświadczenie, tak jak już wspomniałem, dla jednostek, albo dostęp do jednostek wyższych poziomów, które na przykład bez tego budynku budować nie możemy. I mamy oczywiście werbunek wojskowy, czyli budynki, które głównie skupiają się na jednostkach. Możemy dzięki nim rekrutować wyższe poziomy jednostek, czy to też bohaterów, tak jak w przypadku tutaj kapłana, czy kapitana Imperium. I mamy jeszcze segment surowca. I teraz nie każda osada ma surowce, natomiast zazwyczaj w większości frakcji, które mają dostęp do handlu, gdzie handel omówimy sobie w innym materiale, bo też bym chciał to omówić z dyplomacją, mamy na przykład w Altdorfie dół z gliną i dostajemy z niego przychody i produkcję wyrobów garncarskich, które oczywiście zwiększają nam przychód przy handlu. I teraz jak rozpoznać, jak dana osada, czy dana osada ma dostęp do takiej rzeczy? Tutaj przy karcie osady mamy, widzicie, wyroby garncarskie. Tak samo przy Karonburgu mamy pastwiska, czy to na przykład w osadzie tutaj niżej powinno być, o, w Datternbach mamy na przykład dostęp do żelaza czy marmuru. Surowców jest bardzo dużo. Niektóre z nich dają nam inne benefity niż dochody. O, tutaj w przypadku Imperium Te piece dają nam tylko wyroby garncarskie i przychody. No i oczywiście mamy jeszcze wyjątkowy obiekt i nie każda osada wyjątkowy obiekt posiada. I teraz jak rozpoznać to, czy dana osada może mieć taki budynek? Obok tego surowca mamy kolejne tak jakby oznaczenie, które pokazuje nam duże znaczenie strategiczne i mamy dopis: ta lokacja ma szczególne znaczenie dla Imperium i wampirzych hrabiów, czyli możemy się spodziewać, że te dwie frakcje będą miały unikatowe budynki w tej osadzie, tak? Tak samo mamy tutaj w Karonburgu, to wszystko można przeczytać. Ja Wam to tylko pokazuję, że coś takiego istnieje. No i te budynki, w zależności od tego, jaką frakcją gramy, dają nam inne benefity, tak jak kontrola, poziom lordów, który już wspomniałem, czy bohaterów, inne jednostki, bądź zmniejszony ich koszt utrzymania. I można by wymieniać i wymieniać, bo jest tego od groma. Także jest tego bardzo dużo. Czy tu mamy też właśnie, widzicie, minus koszt werbunku i niektóre osady, tak jak w przypadku Altdorf, gdzie mamy dostęp do wody, prawda? Ma również port, który zapewnia nam przychód i rozwój. Jeżeli chodzi o rozkład budynków, myślę, że to jest wszystko. Oczywiście, jeżeli mamy pierwszy poziom, to możemy zbudować jednostki z dolnej tabeli, drugi poziom z drugiej tabeli i tak dalej, i tak dalej. Są też budynki, których w większych bądź mniejszych osadach budować nie możemy. Natomiast ta frakcja chyba takich budynków nie posiada, nie licząc tutaj siedziby strażników, prawda? Także myślę, że można łatwo to z tego wydedukować i rozumiecie, o co w tym mniej więcej już chodzi, jeżeli chodzi o poziomy osad i budynki. Przechodząc do rozbudowy naszych osad, głównie chcemy się skupić na tym, żeby mieć duży rozwój, żeby te poziomy wbijać bardzo szybko, prawda? Bardzo dużo osób popełnia błąd, szczególnie nowych, że w każdej prowincji, czyli w tym przypadku w Reiklandzie, będę szedł mocno w jednostki, ale również i w dochód, tak? Ponieważ nie będę w każdej osadzie powtarzał budynku na przykład poligonu, ponieważ nie da on mi nic więcej. I tak będę mógł rekrutować tylko te jednostki, a szybkości werbunku ich to nie zwiększy. Dlatego zazwyczaj ja tak robię, że moja pierwsza startowa osada jest głównie nastawiona militarnie. W tym przypadku będzie to oczywiście Altdorf, tu wszystkie budynki te militarne zbudujemy. Natomiast jest taka pewna sztuczka, że tutaj w przypadku poligonu możemy podnieść maksymalnie do poziomu trzeciego. A co za czym idzie? Lepiej zbudować ten budynek na przykład w Grunburgu, ponieważ tutaj do piątego poziomu tego nie podniesiemy. Będziemy mogli zbudować inny budynek, który będzie można podnieść do poziomu wyższego, więc taki poligon będziemy mogli sobie zbudować w mniejszej osadzie, ponieważ nie ma sensu go trzymania w Altdorfie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli na przykład zdobyłbym drugą prowincję, na przykład tutaj tą obok Wissenland, to w tej prowincji raczej militarnie iść nie będę.
The nation calls.
Dlaczego? Dlatego, że potrzebujemy dochodów.
Raczej daleko jako imperium rozprzestrzeniać się nie będziemy, a nawet jeśli będziemy, to jest coś takiego jak globalny werbunek i myślę, że limity werbunku również możemy sobie tutaj omówić w tym filmie dotyczącym osad, bo dosyć mocno one na to wpływają.
Now.
Mamy werbunek i w przypadku Reiklandu, prawda, mamy możliwość werbunkową w tej chwili 2, czyli dwa kwadraciki puste. W momencie, kiedy robię jednostkę, kwadraciki się wypełniają. Jeżeli dodam jeszcze jedną jednostkę, kwadracik się nie wypełnia, natomiast werbunek jednostki trwa dwie tury, bo jednostki mogą się werbować nawet 4 tury. No w tym wypadku, jeżeli jestem w mojej prowincji, to trwa to jedną turę, natomiast jeżeli bym wszedł sobie do osady, no to jak widzicie z globalnego werbunku tury w trwaniach się podwajają.
Step to it!
Gdyby jednostka robiła się dwie tury w Reiklandzie, globalnie tworzyłaby się 4 tury. W tym przypadku tworzy się jedną turę w Reiklandzie, więc globalnie będzie się tworzyła dwie tury. Oczywiście koszt werbunku globalnego, jak widzicie, również jest większy. Natomiast nie opłaca nam się przy rozwoju osad rozwijać wszystkich osad, wszystkich prowincji, które mamy, do tak jakby militarnie.
Yes, to unite the provinces.
No po prostu nam się to nie opłaca. Oczywiście w późniejszej fazie gry możemy to zmienić, jak już dochód mamy bardzo duży, ale głównie te mniejsze osady są skupione do dochodu i ta nasza pierwsza prowincja jest skupiona na jednostkach. W momencie, kiedy bym zajął wszystkie prowincje otaczające Reikland i poszedł gdzieś dalej, to wtedy bym się zastanowił nad tym, czy na przykład gdybym zajął sobie tutaj w tym przypadku Ostermark, czy w Bechafen i w tych osadach nie iść militarnie, ponieważ jest to już dosyć daleko, a globalny werbunek na początku trwa dużo i wtedy bym chciał rekrutować jednostki stąd silne, a nie z innych osad. Natomiast rozwój jest podstawą, także w zasadzie w każdej osadzie będziemy chcieli budować budynki do rozwoju i budynki przychodowe. Jednostki oczywiście omówimy sobie w innym materiale, także na nich się skupiać nie będę. Także na tym polega mniej więcej rozwój osad, tak? Czyli to, co wspomniałem i podsumuję jeszcze raz, żeby wszyscy dokładnie zrozumieli. Nasza pierwsza prowincja powinna być skupiona na jednostkach i oczywiście również dochodach oraz rozwoju, to jest najważniejsze. Rozwój jest zawsze na pierwszym miejscu. I później skupiamy się na jednostkach po tym rozwoju i później w innych prowincjach raczej idziemy w dochód i rozwój tych osad i później się zastanawiamy, czy rozwijać je militarnie. I jeszcze jedna ważna rzecz, którą wspomniałem w innym filmie. Budujcie mury, jeżeli zaczynacie, pozwalają nam one łatwiej bronić osad, zwiększają garnizon, dzięki czemu tyle osad nie będziemy tracić. Także to jest dosyć bardzo ważna rzecz.
No i tutaj oczywiście możemy sobie sprawdzić, ile chyba potrzebujemy jednostek do kolejnej nadwyżki, chociaż tak, mamy. Jak widzimy, żeby dostać drugi poziom, potrzebuję 375 nadwyżki ludności. W tej chwili mam rozwoju 55. Za czym idzie, jak widzimy, tutaj mamy klepsydrę, za 7 tur osiągnę nadwyżkę ludności 2. W przypadku, gdybym sobie już zbudował ten poziom drugi, bo to też jest dosyć ważne, jeżeli tu widzimy 1, to zabiera nam tą nadwyżkę ludności i od nowa musimy wbijać kolejne poziomy nadwyżki ludności, tak? Czyli w momencie, kiedy ja tutaj już sobie jedną nadwyżkę ludności zabrałem, to od nowa musimy wbić pierwszy poziom nadwyżki, natomiast trwa to krócej, jak widzimy tylko 3 tury. No i w tym przypadku potrzeba 125 punktów, gdzie z tych pierwszych osad bardzo łatwo zdobyć nawet 170 czy 200 rozwoju, także o to się nie martwcie. I ja robię taką taktykę, którą mogę Wam sprzedać. Może nie jest ona najskuteczniejsza, natomiast ja ją lubię. Zawsze na początku staram się wbić stolicę prowincji na poziom trzeci, później mniejsze osady również na poziom trzeci. Chyba że rozwój właśnie dobijam do 200, to wtedy staram się jak najszybciej wbić na poziom czwarty moją stolicę. Jeżeli ten rozwój jest wolniejszy, to wtedy staram się tak jakby równomiernie do trzeciego poziomu wyrównać wszystko i później stolicę prowincji wbić na poziom wyższy. Spowalnia to trochę rozgrywkę, ale na początku nie śpieszcie się, lepiej pograć wolno i ostrożnie, niż pójść za szybko i potem narzekać, że ciężko się nam gra, nawet na tych niższych poziomach trudności. I teraz przejdźmy sobie do dochodu. Oczywiście zbieranie dochodu zabiera nam kontrolę, jest to tak jak podatki, każdy płaci podatki, tutaj również one są. No i tutaj możemy sobie zobaczyć, na czym polega kontrola, to znaczy z czego ona wpływa, prawda? Kontrola w szczegóły widzimy, z postaci dostaje 5, ponieważ mój bohater siedzi w osadzie. Obecność wojska, czyli mój bohater posiada wojsko i to również wpływa na ład publiczny. Mamy również plus 1 z budynku. No i tutaj widzimy, zbieranie dochodu odejmuje nam już 4 punkty. Poziom trudności bardzo trudny, na którym ja gram, zabiera mi 4 i tak jak widzimy, mamy niestabilność prowincji na turę. Co to oznacza? Ja w tej turze zająłem tę osadę i nie należała ona do mnie, więc stabilność będzie mniejsza w tej osadzie, zanim ona tak jakby się zasymiluje do nas. Moim zdaniem jest to dosyć logiczne. Natomiast w niektórych przypadkach również to spada do poziomu niższego, ponieważ w momencie, kiedy atakujemy osadę, mamy kilka opcji, co sobie mówimy raczej w systemie poruszania się. No i tam mamy okupacja, grabież, łupienie i tak dalej. No i wtedy to też również może wpływać na nasz ład. No jak widzimy, również poziom ładu wpływa różnie na nasze efekty. Czyli w momencie, kiedy mamy kontrolę absolutną w tym wypadku, to zasięg wzroku w kampanii dla osad jest większy, rozwój jest większy, oczywiście wtedy mamy minus do kontroli, ponieważ to jest mechanika gry i koszt werbunku również się zmniejsza. Natomiast jeżeli mamy na minus, no to zasięg wzroku kampanii dla osad jest mniejszy, rozwój również jest zmniejszony, kontrola jest oczywiście zwiększona, ale koszt werbunku jest oczywiście również zwiększony. No i tutaj widzimy, i teraz tak, w momencie kiedy kontrola wejdzie nam na poziom 100, to nic się nie dzieje, natomiast jeżeli kontrola spadnie nam na minus 100, dostaniemy powiadomienie, że wybuchnie nam bunt, ponieważ lud jest niezadowolony, wtedy obok naszej osady pojawia się armia, która będzie zbierać siły, żeby zaatakować tą osadę, ponieważ się zbuntowała. Dlatego wtedy jak najszybciej trzeba się jej pozbyć. I oczywiście siła buntu i jednostki, jakie pozyskuje bunt, zależy od tego, jak mocno rozwinięte mamy naszą prowincję, tak? Także trzeba na to uważać, żeby ta kontrola najlepiej nam tutaj do tego niskiego poziomu nie schodziła. Później na nasz ład publiczny również może wpłynąć spaczenie. Jak widzicie, mamy jego kilka rodzajów i w zależności od frakcji jest ono pozytywne dla naszej frakcji, bądź też negatywne. W przypadku Imperium każdy rodzaj spaczenia jest dla nas negatywny, a rodzaj spaczenia mamy kilka. Mamy spaczenie Tzeentcha, Slaanesha, Nurgla, Khorna oraz spaczenie skaweńskie, wampiryczne spaczenie i spaczenie chaosu niepodzielnego. Pierwsze, tutaj jak widzimy cztery i ten pierwszy tutaj po lewej, czyli chaosu niepodzielnego, to jest po prostu spaczenie chaosu, różni się ono głównie kolorem, natomiast wpływa ono negatywnie na nasz ład publiczny. Jeżeli poziom spaczenia na przykład Tzeentcha będzie na odpowiednio wysokim poziomie, to bunt nie będzie z jednostkami Imperium, tylko będzie z jednostkami demonicznymi. To samo dzieje się również w przypadku spaczenia skaweńskiego oraz wampirycznego spaczenia. Przynajmniej ja to odnotowałem, chyba że coś w Warhammerze 3 zmienili. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić, ale myślę, że tak to działa. Oczywiście to spaczenie również możemy pozbywać się przy pomocy budynków. W tym przypadku mamy Nocną Straż. No i widzimy, mamy kontrolę i minus spaczenie. Są też inne budynki, które dają nam minus spaczenie, takie jak na przykład kaplica Sigmara w tym wypadku, prawda? Czyli to spaczenie można zmniejszać. Spaczenie nam rośnie, jeżeli na przykład w sąsiednich osadach jest taka frakcja, która prowadzi spaczenie, albo przeciwny bohater jest na naszej prowincji i on wtedy je roznosi. I trzeba uważać, żeby to spaczenie na zbyt wysoki poziom nie weszło. Oczywiście również, kiedy zajmiemy wszystkie osady w naszej prowincji, czyli zabezpieczymy całą prowincję, czyli jeszcze bym zdobył Ubersreik i Hard, będziemy mieli dostęp do zarządzenia. W tym przypadku Wam nie pokażę, co ono robi, bo nie chce mi się tego filmu edytować, także Wam po prostu wytłumaczę. W momencie, kiedy zdobędziemy 4 osady w prowincji, będziemy mieli tutaj właśnie w tym miejscu Zarządzenia prowincji, prawda? No to tutaj mamy zaznaczone, że w których nie posiadam wszystkich osad, więc jak zajmę wszystkie, to będę je posiadał. I możemy wybrać jedno zarządzenie i zmieniać je na przykład co turę, jeżeli będzie nam odpowiadać w danej chwili inne zarządzenie. One są różne w zależności od frakcji, mamy z nich również rozwój, dochody z handlu, dochody z budynków, możliwość werbunkową możemy w ten sposób zwiększać i tak dalej. Jest jeszcze jedna rzecz, która wpływa, tak jak już wspomniałem, mamy tempo uzupełniania strat w tych budynkach. To również posiadają lordowie, natomiast tak jak widzimy, moje jednostki są ranne, tak?
Bring me to my men.
I tutaj na górze widzimy pasek zdrowia, który jest na zielono, mamy ilość jednostki, prawda? I mamy również pasek na żółto. I teraz pasek na żółto oznacza, ile jednostek bądź ile zdrowia na jednostce nam się zregeneruje do następnej tury. Czyli ja bym oddał turę, to wtedy ta jednostka o tyle się uleczy. I tutaj na tych plusikach mamy to zaznaczone. No i w tym przypadku oddziały uzupełnione na turę to 9 i żeby odzyskały pełnię sił, potrzebujemy tur 4. Natomiast jeżeli ja bym opuścił tą osadę, to oczywiście nam ten efekt się zmniejszy, czyli widzimy tutaj uzupełnienie oddziałów na turę to 5 i pełnię sił oddział odzyska za tur aż 6 wtedy.
Sigmar compels us on.
Także siedzenie w osadzie zwiększa nam tempo uzupełniania strat, zwiększają nam również budynki i oczywiście na ziemiach wroga czy też sojusznika raczej możliwości nie mamy takiej, żeby odnawiać strat, ale to sobie omówimy w trybach ruchu, bo jeden sposób się znajduje.
Pick up the pace. The Empire.
Czy coś jeszcze dotyczącego osad mogę Wam przekazać? Mi się wydaje, że większość ważnych informacji już Wam wytłumaczyłem, czyli rozwój i to, w jaki sposób osady wbijamy na wyższy poziom, co jest dosyć ważne, to w jaki sposób te osady budować, to w jaki sposób też po części je bronić oczywiście, to ile osad posiadamy, prawda, w prowincji, na jakiej zasadzie prowincje działają, czy to też pomniejsze osady, budynki specjalne, czy to też budynki tak jak pastwiska, tak jak tutaj mamy te wyroby garncarskie, prawda, zaznaczone na mapie, oczywiście one się różnią, tutaj mamy też wino, prawda. Myślę, że te ważniejsze rzeczy omówiłem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące osad, bądź tego, co jest z nimi związane, czyli na przykład jak możliwość werbunkowa, czy uzupełnianie strat, chociaż myślę, że dosyć mocno to wyczerpałem, to wtedy możecie napisać w komentarzach i ja postaram się na te pytania odpowiedzieć. Następny film, myślę, że dziś go też nagram, chociaż zobaczę jeszcze, będzie dotyczył właśnie trybów ruchu.
Ready. The nation calls.
Także jeżeli ktoś jest ciekawy albo nie do końca rozumie, jak te tryby ruchu działają, tutaj przedstawione, oczywiście również od frakcji one się zmieniają, to zapraszam Was również na ten film, bo on się niedługo, jak widzicie, ten film pojawił albo już na kanale jest. Będą również też inne filmy, takie jak dotyczące jednostek, ich typów oraz tego, co oznacza ta cała karta i te wszystkie statystyki sobie omówimy, również w przypadku lordów.
i tego, na jakie jednostki patrzeć i w jaki sposób na nie uważać w pewnym sensie, żeby wiedzieć, jak je priorytetować i jak sobie z nimi radzić. Będzie również film dotyczący dyplomacji, którą mamy zaznaczoną tutaj, czyli co oznaczają te wszystkie przyciski, te wszystkie minki i tak dalej, żeby to wam wszystko ładnie, dokładnie wyjaśnić. I będzie również poradnik dotyczący bitew. Jeżeli wy macie coś takiego, co wy byście chcieli się dowiedzieć albo się nauczyć, to wtedy ja taki poradnik nagram, tylko dajcie mi znać oczywiście również w komentarzu. Jeżeli materiał wam się podobał i chcecie więcej takich materiałów, bądź innych, bo na moim kanale takie są, i chcecie na przykład wejść na stream i ze mną posiedzieć i pogadać, to zalecam wam zostawienie subskrypcji, żeby tego nie przegapić. Ode mnie to wszystko na ten temat i na ten materiał. Cześć!